Słowo egzekutor ma wiele znaczeń. Może opisywać czyjąś pracę, może to być przydomek, jest to również profesja. W grze Bloodborne jest nawet przymierze o takiej nazwie. Dzisiaj wyjaśnię Wam najciekawszego z wszystkich egzekutorów i jedną z najważniejszych postaci w lorze Bloodborne'a. Postaci, o której istnieniu wielu z Was nawet nie wie. Ale zanim zaczniemy, musimy najpierw poznać folklor Japonii. Rękawica egzekutora jest moim ulubionym przedmiotem w całej grze, ponieważ jest również dowodem. Dowodem na to, że przypłynął z dalekich krain jakiś egzekutor. Jeden ze skarbów ukrytych w Cainhurst. Rękawica egzekutora z dalekich krain. Przekazywana z egzekutora ojca na egzekutora syna. Rękawice te są nasączone kolejnymi warstwami krwi, co pozwala przywoływać gniewne duchy z przeszłości. Ponoć szlachetnie urodzeni uwielbiają taniec tych mściwych zjaw. No więc moi drodzy, kim, kimże był ten tajemniczy egzekutor? Kim są egzekutorzy w Japonii? W Japonii egzekutor nazywa się Kaishaku. Jest to postać pomocnicza w czasie japońskiego rytualnego samobójstwa seppuku, odcinając głowę osoby odbierającej sobie życie w momencie jej agonii. Czynność ta nazywała się kaishaku. Kaishakunin był przeważnie wybierany z grona przyjaciół, lecz główną jego cechą musiała być umiejętność w szermierce. Musiał być mistrzem miecza, samurajem. Po rozcięciu sobie brzucha przez samuraja, Kaishakun zadawał mu cios mieczem w szyję. W ten sposób, aby głowa trzymała się tylko na wąskim pasku skóry, by nie upadła na ziemię i nie potoczyła się po niej, co byłoby hańbą dla osoby wykonującej cięcie i oczywiście osoby wykonującej seppuku. Kaishakunin najczęściej to była osoba, która miała najbardziej zaawansowane umiejętności walki i wiedzy, ponieważ wybranie sobie Kaishakunina było bardzo stresujące. Musiała to być osoba, której ufaliśmy i wiedzieliśmy, że nie zhańbi nas, odcinając nam całą głowę. Tylko dokona tego z chirurgiczną precyzją i zostawi naszą głowę właśnie na tym płatku skóry. Odcięcie tej głowy było haniebne, a w wielu przypadkach, jeżeli mężczyzna wahał się co do popełnienia seppuku, Kaishunin musiał dokonywać egzekucji. I tutaj również liczyła się jego empatia.
Czy dawał nam godną śmierć, czy odcinał nam całkowicie głowę? Czym samym skazywał nas na wieczne męki jako yokai, jako demon, ponieważ wierzono, że to właśnie w brzuchu znajdowała się nasza dusza i jeżeli nie wyciągnęliśmy tej duszy nożem, to zostaliśmy zamknięci w ciele demona, potwora bez głowy. No więc zrozumcie, że Kaishakunini musieli być ekstremalnie inteligentnymi, mądrymi, wyedukowanymi samurajami, którzy potrafili posługiwać się bronią, a Bushido było prawdopodobnie ich najważniejszą częścią życia. I tak, bardzo często byli wybierani uczniowie bądź rodziny, ponieważ przede wszystkim chodziło o zaufanie. Zaufanie, że nie zbezcześcicie rytuału seppuku. I to właśnie Kaishakunini byli uważani za najmądrzejszych w wiosce, w, mieś- w mieście i to właśnie oni dostawali przywilej, jakim jest podróż do innych krain. I to właśnie jeden z takich egzekutorów przypłynął do Yharnam, a dokładniej do zamku Cainhurst, w którym mieszkał, edukował się i zadaniem właśnie takiego egzekutora było nauka, nauka wszystkich ludzi, których napotkają, czym jest Japonia, na czym polega ich wiara. Wielu z nich spędza lata w tych krajach, dzieląc się informacjami, ucząc się języków i kultury, ale i jednocześnie nauczając innych, ponieważ Japończycy wierzą w Shinto i w to, że powinniśmy się wszyscy dzielić. A Cainhurst było miejscem bardzo zacofanym, gdzie dalej istnieli rycerze. Rycerze, którzy nie potrafili sobie radzić z bestiami. Widząc, patrząc na posągi i otoczenie, widzimy, że w Cainhurst dalej mieli średniowiecze, powolne, ciężkie zbroje. I to właśnie ten samuraj nauczył wszystkich posługiwania się lekką bronią, nauczył ich również uników. Doszukuje się w tych pozostałościach śladów starożytnej sztuki, pozwolę sobie dokończyć, Bushido. Nauczał buddyzmu, Shinto, całej wiary japońskiej. A wśród wszystkich swoich uczniów miał jednego ulubieńca i była to dziewczynka o imieniu Maryja. Maryja nauczyła się wszystkiego w mgnieniu oka, była bardzo, bardzo dobrym uczniem i nawet udało jej się przyswoić buddyzm, wiarę Shinto. Wszystko to wytłumaczam oczywiście w filmiku o Maryi, który wam polecam. Nasz egzekutor oczywiście miał miejsce zaraz obok królowej, gdzie miał swoje małe biurko i gdzie uczył i nauczał. I ja chcę wierzyć w to, że nasz bohater wrócił spokojnie do swoich krain, gdzie umarł ze starości w spokoju.
Sytuacja w Yharnam nie była najlepsza, dlatego Gehrman czym prędzej podłapał wszystkie umiejętności od Maryi i tym samym, nie wiedząc co czyni, nauczył się Bushido i nauczał wszystkich pozostałych łowców w Yharnam. To znaczy, że każdy, ale to każdy, kto posługuje się sztukami walk <laughs> łowców, jest tak naprawdę samurajem, bezwiednie posiadł umiejętności Bushido, co jest genialne, ponieważ to by wyjaśniało ich ruchy i nie dlatego, że gra pochodzi z Japonii, tylko dlatego, że nauczyli się tych ruchów od Japończyka, od samuraja, od egzekutora. Egzekutora, który posługiwał się najbardziej legendarną orężą Japonii, mieczem Muramasa. Miecz ten posiadał umiejętności, że czego się nie dotknął, to absorbował siłę. I był znany z tego, że właśnie był dzierżony przez bardzo słynnego japońskiego egzekutora. Na podstawie Muramasy zostało stworzone Chikage, ale używanie Muramasy przypłacamy życiem. Mówi się, że gdy miecz Muramasa jest wyciągnięty z pochwy, miecz musi żywić się krwią, zanim będzie można go włożyć z powrotem do pochwy. Do tego stopnia, że użytkownik musi się zranić, a nawet czasami zabić. Miecz, który charakteryzuje się małą czerwoną wstążką. A nasza ukochana Maria dostała prezent od swojego mentora i jest to unikatowe ostrze Rakuyo. I jest to miecz, który pochodzi z tego samego kraju co Chikage. I tu mógłbym zakończyć nasz odcinek, ale mam dla was coś jeszcze bardzo specjalnego, bo widzicie, buddyzm jest bardzo skomplikowaną wiarą i jeżeli chcecie się posługiwać sztukami walk buddyjskimi, to liczcie się na to, że przyjdzie ktoś i was ukarze, ponieważ jest to jedna z największych hańb Japonii. Posługiwać się ich sztuką, ale nie ich wiarą, za co wysyłają Tengu. Są to demony, które potrafią łapać swoje ofiary nawet w snach. Do tego dzierżą najczęściej dwa sztylety, które właśnie służą do robienia seppuku. Sztylety, które mają dać miłosierdzie. I tak też były nazywane bardzo często w Japonii. Tengu są szalenie popularne, w oryginalnej postaci wyglądają jak kruki, ale w dzisiejszych czasach rozpoznajemy je również po długim dziobie, a raczej nosie. <laughs> I na pewno uda wam się rozpoznać, jeżeli graliście w Sekiro, tego oto pana, który też jest Tengu. Zastanawiam się bardzo mocno, czy Bloodborne i Sekiro są w tym samym uniwersum i czy to właśnie nie jest most pomiędzy nimi? Chciałbym w to wierzyć. A wam dziękuję, że oglądaliście ten filmik i mam nadzieję, że wam się podobało.
Jeżeli chcecie, żebym kontynuował oczywiście robienie kolejnych filmików Bloodborne'a, to zróbcie co należy. <laughs> Dziękuję, dziękuję, że to oglądacie. Będę robił na pewno kolejne części. No niestety jeden na miesiąc, więcej nie dam rady, ponieważ ja bardzo dużo czasu muszę przemyśleć, zanim w ogóle zacznę cokolwiek klikać. A cały ten odcinek chciałem zakończyć wierszami Jisei no Ku, czyli wiersze śmierci, napisane przez osoby, które popełniły seppuku. Miyazaki je na pewno znał, ponieważ są bardzo popularne w Japonii. Odkładam pędzel, by porozmawiać z księżycem osobiście. Mój dom spłonął i nic już nie zasłania księżyca. Tej nocy, kiedy zrozumiałem, że świat jest jak kropla rosy, przebudziłem się ze snu.